Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, mam dużą, bardzo dużą kolekcję. Dzisiaj właśnie chciałem nakręcić taki odcinek, który być może pomoże mi uzupełnić moją kolekcję. O co dokładnie chodzi? Otóż chcę Wam przedstawić moją listę braków, krótką listę braków, mówimy o starych rzeczach, które z chęcią bym uzupełnił, które już od kilku lat poszukuję do mojej kolekcji i znaleźć nie mogę. Niektóre z tych modeli czasami jak meteor gdzieś przelecą, nie zdążę zareagować. Niektóre nagle się okazuje, że ktoś mi powie, że dwa, trzy tygodnie temu było do sprzedaży, a ja ich nie zauważyłem. To jest tak, że to nie są unikaty, możecie je mieć w swoich kolekcjach i być może byście się ich pozbyli, odstąpili mi je, może nie są Wam aż tak bardzo potrzebne, a dla mnie to jest takie, no bardzo chciałbym je mieć, przynajmniej niektóre z tych modeli, a Wy być może się wahacie, bo do niczego Wam nie pasują, albo no, może byście w ich miejsce chętnie kupili coś innego, lepszego, ładniejszego, coś, co bardziej Was interesuje. Listę widzicie, długa nie jest, kilkanaście pozycji, a teraz szybciutko Wam przedstawię, o co chodzi, co tu tak dokładnie jest. No więc tak, zacznijmy od firmy T M F. Teraz się troszeczkę namęczyłem, żeby te informacje gdzieś dociągnąć, żeby Wam pokazać. Kręcę ten film również dla siebie, bo obawiam się, że niektórych informacji za jakiś czas już do niektórych nie da się dotrzeć. Na dobrą sprawę tutaj kilka z tych stron są już otwarte w serwisach archiwizujących strony W W W, bo gdzieś w miejscach, które były, już ich, już tych informacji zwyczajnie nie ma. Także po kolei zaraz Wam tu to wszystko przedstawię, to wszystko pokażę. Począwszy od firmy T M F. Tu najlepiej pokazać Wam wątek prowadzony przez użytkownika T M F. Dawniej to są posty z dwa tysiące czternastego roku. No tego w chwili obecnej po prostu zwyczajnie, zwyczajnie już nie ma. Strona, strona firmy T M F nie działa.
Nie ma jej, nie istnieje, mimo że do tej pory na stronie rybnickiego sklepu Świata Modeli link do tej strony jest zawarty i nie tylko tu, to link prowadzi donikąd i, i tyle. Strona, firma nie daje praktycznie znaku życia. I już tu Wam pokażę, o co mi chodzi. Szukam tak naprawdę trzech Talbotów P K P Cargo, ale inaczej, szukam więcej. Trzy Talboty P K P Cargo to są co najmniej takie, które udało mi się zidentyfikować, których nie mam. Mam już kilkanaście sztuk, tych trzech na pewno nie mam, ale to nie tylko. Jak wyglądają Talboty P K P Cargo, to i u mnie gdzieś w alfabecie wagonów towarowych możecie zobaczyć, tu choćby na tym zdjęciu w wątku na forum, ale, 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 ale gdzie mi się ta strona, gdzie mi ta strona zniknęła, akurat tamten fragmencik. Chyba muszę w ten sposób, o. Dobrze, zamknijmy, ale też chodzi mi o takie Talboty, których numerów y, absolutnie nie znam. Rail Polska, tak? O, widzicie, tu jest takie piękne zdjęcie mm, trzech y, sztuk, a ja mam zaledwie chyba jedną, może dwie sztuki. Był zestaw trzech sztuk, ja tych trzech sztuk nie mam. Jak to bliżej wyglądało, to Wam pokażę tutaj choćby na stronie też, zobaczcie, z web old archive kropka org. To jest po prostu stara wersja strony rybnickiego sklepu Świat Modeli. Oczywiście sklep istnieje i stronę ma jak najbardziej aktualną, ale to jest starsza wersja. Tu jest link do jakiegoś Talbota, ale zaledwie do jednej sztuki. Było też więcej Talbotów, też być może w zestawie Polmiedź Trans. Mam zaledwie dwie sztuki. Jeśli cokolwiek macie, to proszę dajcie znać. Także jeśli macie coś z tych modeli, to dajcie znać. Jeśli chodzi o P K P Cargo, to któryś z tych trzech numerów, a jeśli chodzi o Rail Polska i Polmiedź Trans, to, no to w ogóle cokolwiek, to, to po prostu z chęcią wymienię informacje. I jeszcze specjalnie to pokazuję, bo te trzy sztuki jest duża szansa, że były w takim okolicznościowym zestawie pięciu sztuk. Wtedy jest szansa, że dwie sztuki by mi się powtarzały, ale to ja spokojnie odkupiłbym cały taki zestaw, a potem miałbym dwie sztuki no po prostu komuś do e, oddania.
Także to tyle, jeśli chodzi o firmę T M F. Prawie tyle. Ja tutaj zamknę ten wątek. Wątek Wam polecam, ale nie tylko to by mnie tutaj interesowało z firmy T M F. Tu jest temat wagonów serii czterysta jeden K Gax i tu ufam, że jest sytuacja łatwiejsza. Obecnie są jakieś Gaxy na Allegro do sprzedaży, ale to są z czwartej, trzeciej epoki, mnie nie interesuje. Wiem, że są co najmniej trzy numery z piątej epoki i jest tak, że z jednym kolegą z forum dogadywałem, żeby to wziąć. One całkiem niedawno zeszły, do, dosłownie trzy cztery miesiące temu, ale kontakt tak dogadywałem, że po prostu pisałem odpowiedź, kolega mi odpisywał, równocześnie musiał rozmawiać z kimś innym i ktoś inny mnie ubiegł, wziął wszystkie trzy wagony. Jeśli macie te trzy wagony, a z piątej epoki, powtarzam, z piątej epoki to jest końcówka też czwartej rewizji, osiemdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty rok, to jestem bardzo zainteresowany, a wiem, że sporo osób się tego pozbywa na rzecz wagonów piko, które są teraz spokojnie dostępne, więc jeszcze raz apeluję, jakbyście chcieli się tych wagonów pozbyć, to ja się mocno zastanawiam nad tymi brązowymi gaksami. Od tak po prostu mam dwa niebieskie P K P Cargo i e, być może uzupełniłbym kolekcję również o te brązowe. Dobrze, to tyle o firmie T M F. Wracam do e, kolejnego, kolejnej, do mojej listy tutaj braków. Jak widzicie, są zaledwie trzy pozycje T M F, a ja mówię o większej ilości wagonów, ich może być nawet koło dziesięciu, ale ile dokładnie to sam tego nie wiem, bo dotarcie do tych informacji, do numerów jest w chwili obecnej szalenie trudne, gdzieś trzeba z wątków, z kontekstów wyłuskiwać informacje o tych modelach, bo w katalogu nigdzie nie figurują. Zresztą to dotyczy w ogóle całego naszego rynku modelarskiego, dlatego na własne potrzeby zacząłem prowadzić swój katalog, swoje zestawienie Excelowe. Dobra, kolejny wagon to przeróbka wagonu roco dla sklepu Parowozik, nieistniejącego, jak się domyślacie. Tu jest to wymienione na stronie G B B Kolejka. Były cztery wersje, cztery różne numery boczne, przeróbka standardowego modelu roco sześć sześć siedem pięć siedem. Są przenumerowane, są usunięte stare numery i nabite nowe tampon drukiem, dlatego ja jestem tymi modelami zainteresowany. zainteresowany. Mam już trzy sztuki, mam od, mam od, kupiłem je od kogoś z pięć sześć lat temu. Mam A, B, C, D, A, B, D, przepraszam, brakuje mi C i to jest numer inwentarzowy, końcówka sześć osiem dziewięć jeden. Dokładnie e, takiego wagonu e, poszukuję i też zdaję sobie sprawę, że niekoniecznie muszą Musi Wam być potrzebny ten wagon, tych, tych resów już kilka jest. Poza tym no już tak, takiego ciśnienia na wagony P K P nie ma jak dawniej, że cokolwiek. Teraz wiele osób buduje jakieś kolekcje tematyczne, więc jeśli ktoś z Was ma, to byłbym zobowiązany. Dobrze, i teraz kolejna już ciekawsza pozycja, mianowicie lokomotywa M T B. O lokomotywach M T B <laughs> dużo można powiedzieć. Sam też, sporo, sam też często się do nich odnoszę. Tutaj chodzi o pierwszego koziołka, którego dla polskich modelarzy wydała firma M T B i do modelu przyznaje się również Świat Modeli, że to było na ich zlecenie. Zobaczcie tutaj starsza wersja katalogu. Oczywiście ten katalog ze strony Świata Modeli zginął, przez jakiś czas był dostępny, od jakiegoś roku już nie ma na stronie i tu jest pod numerem, zdaje się, siódmym wymieniony, wymieniona lokomotywa T cztery cztery osiem P kreska zero zero sześć. Chodzi o model w takim malowaniu, ale uwaga, później, jakieś, nie wiem, cztery pięć lat temu również była w takim malowaniu dostępna lokomotywa, e, udostępniana przez sklep i ona w tym katalogu też gdzieś funkcjonuje, to może pokażę Wam potem, ale tą drugą nie jestem zainteresowany. Ta druga była przemalowanką, miała oznaczenia zrobione na kalkach, pamiętam, wtedy oglądałem ją w sklepie, oglądałem zdjęcia, nie byłem zainteresowany i nadal nie jestem zainteresowany tą wersją na kalkach. Chodzi mi o tą pierwszą z tym numerem, która była zrobiona z oznaczeniami tampon drukiem. O tą wersję mi chodzi. Także na tym bardzo mi zależy. O, ciekawe, czy rzeczywiście ten film jeszcze działa. Spójrzmy, czy jeszcze istnieje w czeluściach internetu. No istnieje. Istnieje. Czy są tu jakieś lepsze zdjęcia? Nie, to jest po prostu nagranie ze sklepu. Taka wersja istnieje i na takiej wersji mi zależy. Może być nawet wersja dźwiękowa, gdybyście mieli. Dobra, e, także to e, tej lokomotywy poszukuję. Dalej z tego katalogu brakuje mi również tej pozycji. Talbota to jest przemalowanka, ale znowu z oznaczeniami zrobionymi, mm, zrobionymi e, tampon drukiem, a nie kalkami, dlatego jestem zainteresowany tym e, wagonem. Jest to po prostu produkcja małoseryjna, pewnie kilkadziesiąt sztuk. Na potrzeby sklepu takich pozycji w sklepie było sporo i w zasadzie niemalże wszystkie mam za wyjątkiem tej lokomotywy i e, tegoż wagonu. Uwaga, tu były dwa e, wagony, S M zero dziewięć i S M zero dziesięć. Ten, e, tą pozycję już mam. Wygląda niemal identycznie, zresztą też co jakiś czas pojawia się w sprzedaży gdzieś na rynku wtórnym, a ja od jakoś w ogóle nie jestem w stanie trafić tej drugiej wersji. Zobaczcie, tu na zdjęciach widać, że to jest inny wagon. Tą dziewiątkę mam, szukam e, dziesiątki. Dobra, to tyle z katalogu Świata Modeli. I teraz kolejne pozycje, też przemalowanki, też na tampon drukiem, tampon drukiem zrobione oznaczenia. Dwie, e, szukam jeszcze dwóch węglarek firmy Eka Model. <laughs> Jedna, e, pamiętam jak kiedyś e, ponowiłem apel, ponawiałem apel, e, czy ktoś tego nie ma, to dosłownie podobno parę dni wcześniej była e, na rynku i rzeczywiście na Allegro gdzieś tam mm, zeszła. No, ale tak, szukam jednej węglarki w malowaniu przewoźnika Rail Polska zrobionego na bazie wagonu Lima. I tak to wygląda. Tu producent zaprezentował zdjęcie. Tak wygląda ten wagon. Szukam konkretnie tego siedem osiem sześć kreska siedem zrobionego na bazie modelu Lima, czyli pewnie w pudełku od modelu Lima. Także ta pozycja. I już będąc przy firmie Eka Model, to jeszcze węglarka E A S z logo Kolei Bałtyckiej, F równa się M A, Kolej Bałtycka. Już Wam pokażę, jak to wygląda. O, tu jest, tu jest sznur takich węglarek. Tych węglarek było wykonane zaledwie dziesięć sztuk. Jak tutaj producent napisał, że krótka seria, natomiast na stronie G B B Kolejka jest mowa o dziesięciu sztukach. O, proszę bardzo, tak to wygląda. I z chęcią właśnie odkupiłbym taką węglarkę. Jest dziesięć sztuk w Polsce i ja mam nadzieję, że kiedyś jedna trafi do mojej kolekcji. To jest zrobione na bazie E A S-a tego zabawkowego firmy piko. Dobra, kolejna pozycja za nami i już widzicie zdjęcie następnej. M T B, koziołek w malowaniu A W T. Tak sobie stwierdziłem, że może by mi się taki koziołek przydał do kolekcji. Dokładnie chodzi o e, lokomotywę o oznaczeniach siedemset czterdzieści pięćset pięćdziesiąt dwa i tu nieskromnie się pochwalę, że mam trzy inne koziołki w malowaniu A W T z trzema innymi numerami inwentarzowymi, także mam trzy inne, szukam konkretnie tego, czyli e, tak, nie mylicie się, firma M T B, M T B wydała cztery różne koziołki w malowaniu A W T, no i oczywiście nie tylko koziołki, bo również okularnika i jeszcze Skodę, także sześć lokomotyw. Nie ma się czemu dziwić, to jakby nie było jest czeski przewoźnik. To jest akurat pierwsza edycja siedemset czterdzieści pięćset pięćdziesiąt dwa. Może ktoś z Was ten model ma. E, dobra, to, to już przedstawiłem. Teraz kolejna rzecz, wagony Bramos. Wagonów Bramos mam sześć sztuk. Według moich ustaleń było osiem i brakuje mi takich dwóch pozycji o jednym numerze katalogowym dwadzieścia pięć zero trzy. Uwaga, z przydziałem do Raciborza i o numerach zero siedemdziesiąt jeden zero pięćdziesiąt. To są najzwyczajniejsze bohuny. No, jak to wygląda? Tu są one wspomniane na stronie G B B Kolejka. Jak to wygląda? No, bohun jak bohun, wszyscy znamy. Rynek jest zalany bohunami, yy, bohunami Piko, a tu proszę bardzo, ja szukam właśnie takich yy, starszych yy, tych, tych yy, bohunów Bramosa. Tak jak mówię, mam sześć sztuk. Jak yy, wygląda? Jakbyście coś mieli, nie widzieli w domu, jak jest to w charakterystycznym takim przezroczystym mm, pudełku, e, takim właśnie jak od modeli, jak od modeli Roco, często właśnie folię bąbelkową jeszcze opakowane. Tak właśnie był, są, tak są zapakowane wszystkie modele, które ja e, posiadam. O, poczekajcie sekundkę, niech zbiorę myśli, bo się tutaj na jednej rzeczy za bardzo skupiłem poza kręceniem filmu. O, tak to wygląda. Jeszcze raz szukam tych takich dwóch numerów. Gdzieś udało mi się ustalić, że mm, takie były wydane pewnie gdzieś, gdzieś po prostu w ramach dyskusji na forum sobie kiedyś wynotowałem, że coś takiego jest. I teraz tak, to jest ta sprawa, pokazałem Wam, jak one wyglądają. O, tak. I kolejne. Kolejne to węglarka Albert Model i znowu być może macie, chociaż sądzę, że w Polsce może być ciężko ją kupić. Może prędzej, gdybym szukał w Czechach czy gdzieś na Węgrzech, to model o numerze pięćset trzydzieści cztery zero zero dwa wprost ze strony Albert Model wygląda tak, taka czarna Węglarka prywatnego przewoźnika mnie interesuje. Być może będzie jakieś wznowienie, Albert Model czasami wznawia te modele, może gdzieś zauważycie czasami na eBayu, może śledzicie jakieś strony południowych sąsiadów, na których wyszukujecie modeli, jakbyście kiedyś na coś takiego trafili, dajcie mi znać. I w zasadzie to już jest wyczerpana lista braków, których mi zależy, związanych właśnie polskich, związanych z Polską. Tu jeszcze wrzuciłem jeden model, ale to tak bardziej jako ciekawostkę. Dlaczego? Dlatego, że to jest model bardzo trudno osiągalny, a nawet jakby był osiągalny, to za naprawdę bardzo wysokie pieniądze. To jest model, którego nigdy nie, znaczy przepraszam, nigdy nie widziałem w ofercie na, na portalach jakichś typu Allegro, eBay, ale w ofercie y, widziałem. Chodzi o co chodzi? Chodzi o e, wagon sypialny kolei e, ukraińskich. No wiadomo, że teraz jest to temat bardzo pożądany. Tak e, wygląda, całkiem niezłe zdjęcie. Był dostępny parę lat temu, a teraz, no cóż, dostępny nie jest. Ale uwaga, całkiem niedawno, niedawno, mówię tu trzy cztery miesiące temu, interesowałem się też tym modelem, zastanawiałem się, czy, czy go na siłę kupować, czy nie. I znalazłem ten model gdzieś zalegający w dwóch miejscach. Jeden to była, zdaje się, jakiś klon Allegro ukraiński. I to wtedy było, ktoś miał dostępne, a drugi to był sklep gdzieś w Moskwie też, tam widniał na stronie sklepu. Zrezygnowałem z kupna z dwóch powodów. Z pierwszego to nie byłem specjalnie przeświadczony, czy nie będę miał problemów z importem tego wagonu do Unii Europejskiej, czy to do Niemiec, czy do Polski. Nie chciałem się po prostu narażać na cło, na procedury. Obawiałem się, że akurat przyjdzie, to szłoby długo, przyszłoby może w tym momencie, kiedy ani nie byłbym w Polsce, ani nie byłbym na przykład w Niemczech, wziąłbym na adres niemiecki, przyszłoby wtedy, kiedy jestem w Polsce, wziąłbym na adres polski, przyszłoby wtedy, kiedy jestem w Niemczech, a być może wiązałoby się to z wizytą w urzędzie celnym, z wypełnieniem jakiegoś formularza i tak dalej, stąd nie zdecydowałem się na kupno. I ten drugi powód ważniejszy, otóż cena tego modelu była w obu miejscach wysoka. Na Ukrainie w przeliczeniu wychodziło to około tysiąca dwieście do trzystu złotych, w Rosji około tysiąca czterystu, około tysiąca pięciuset złotych za ten wagon, tak, plus przesyłka, plus właśnie ewentualne cło, więc stwierdziłem, że za wagon, który i tak mi nie pozwoli na złożenie żadnego składu, na dołączenie i tak dalej, po prostu jeden wagon tutaj to jest zdecydowanie za mało. Za wagon musiałbym zapłacić tyle, co za porządny model, full wypas z dźwiękiem i tak dalej lokomotywy, stwierdziłem, że jest to lekka przesada. Ale teraz rzucam hasło, może ktoś akurat ma, aczkolwiek w dalszym ciągu ja absolutnie nie jestem przekonany, że byłbym w stanie dać tysiąc dwieście czy tysiąc trzysta złotych za ten model. Z chęcią jednak, nie wiem, z kimś mógłbym <laughs> ponegocjować cenę takiego modelu, gdyby ktoś chciał się pozbyć na rzecz mojej kolekcji. No dobrze, to tyle chciałem Wam przekazać, o tylu modelach opowiedzieć. Ta lista tak wygląda na dzień dzisiejszy. Raczej ta lista bardzo długo w takim stanie pozostanie. Ostatnio z mojej listy braków, zobaczcie, to są pozycje z dwa tysiące trzeciego, jedenastego, czternastego roku, czyli sprzed kilku dobrych lat, jeśli nie kilkunastu. Z tej listy um, udaje mi się w ostatnich trzech latach kupić gdzieś jedną, dwie pozycje na rok, przy czym w zeszłym roku chyba nic mi się nawet nie udało, także naprawdę już prosto nie jest. Czasami pisałem ogłoszenia na forum modelarskim, ale te pozostawały bez odzewu. Teraz już jest tak dużo różnych modeli polskich, które gdzieś tam funkcjonują w obiegu wtórnym, że nawet z ogłoszeniem ciężko jest pozostać na topie, bo jest przysypywane innymi ogłoszeniami o sprzedaży czy kupnie czegoś. Zresztą wiem, jak teraz trudno jest kupić niektóre modele. Widzę ogłoszenie niektórych kolegów, którzy potrzebują kupić coś z rzadszego typu e, lokomotywy S U, typu rzadsze pozycje L S Models czy Acme i czasami to niemalże graniczy z cudem, żeby coś takiego kupić. Wiem, sam modele te mam, wiem, jak dawniej było ciężko je kupić, wyobrażam sobie, jak teraz jest ciężko. W każdym bądź razie, jeszcze raz apeluję, gdybyście mieli któryś z tych modeli, e, chcieli się pozbyć, to jednej z największych kolekcji modeli P K P i z Polską związanych, polskich przewoźników z Polską związanych piątej i szóstej epoki, to byłbym bardzo wdzięczny. No dobrze, to ja dziękuję za obejrzenie filmu. Polecam się, żegnam się z Wami. Cześć.